Cześć, witam Was w poniedziałek w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj tematem odcinka będzie zdjęcia nocnego nieba i zdjęcia po zmroku ogólnie w nocy. Jak robić, żeby było ładnie, bo przeważnie zdjęcia wychodzą kiepsko, jakieś blade kolory, zdjęcia są rozmyte, poruszone. Więc postaram się w tym odcinku wyjaśnić po mojemu, jak ja to robię i mam nadzieję, że pomoże Wam to w nauce robienia zdjęć nocnego nieba. Więc zaczynamy. Zacznijmy przede wszystkim od tego, czego potrzebujemy na sesję. Najważniejszą rzeczą oczywiście jest aparat i obiektyw. Obiektyw najlepiej jakby to był dość szeroki. Ja korzystałem dzisiaj z 28 mm, czasami zoomowałem do 40, 50, jak i z maksymalnego zooma w moim obiektywie, czyli 75 mm. To jest zależne od tego, jaki chcemy uzyskać efekt, ale najlepiej jakby to było dość szerokie szkło po prostu. Im szerzej, tym lepiej. Oczywiście podaję wartości na pełną klatkę, bo mam Canona 5D Mark II, który jest pełną klatką. Kolejną bardzo istotną rzeczą, a wręcz najważniejszą, jest statyw. Bez statywu nie jesteśmy w stanie zrobić dobrego zdjęcia nocą, bo korzystamy z czasów naświetlania rzędu 25-30 sekund niejednokrotnie. Zdarzają się oczywiście też przypadki, korzystamy z 2, 3, 5, 8 sekund, ale przeważnie jest to między 15 a 30 sekund, czyli bardzo, bardzo długi czas naświetlania. Długi czas naświetlania pozwala nam na długie naświetlenie po prostu danego zdjęcia. Im dłużej otwarta jest migawka i odsłonięta matryca, tym dłużej światło pada na matrycę, więc zostaje go więcej. O Jezu, trudno mi to gdzieś. Jeżeli chcemy korzystać z obiektywów, które są jasne, mój jest f2.8, to zalecałbym korzystanie z wyższych przysłon, nie z tej najniższej, ponieważ obiektywy mają lepsze parametry optyczne na wyższych przysłonach, typu 7, 1, 8 do 11. Parę zdjęć zrobiłem na 11, parę zdarzyło się też na 2.8, ale to był celowy zabieg. Kolejnym parametrem, który jest dość istotny, jest ISO, czyli wzmocnienie matrycy. Ja korzystałem z ISO najmniejszego na dzisiejszej sesji 1250. Zdarzały się też ISO 2000, 2500. Wszystko po to, aby zniwelować tą przysłonę po prostu. Im wartość przysłony jest wyższa, tym otwór, przez który światło pada na matrycę, jest po prostu mniejszy, więc dostaje światła mniej. Więc niwelujemy to oczywiście ISO. Kolejnym punktem ważnym na sesję nocną jest po prostu pogoda. Dzisiejsza pogoda była taka, no powiedzmy jeszcze akceptowalna, bo były nisko chmury i były małe, ale się przemieszczały. Więc parę zdjęć udało mi się trafić po prostu, gdzie było mało chmur albo nie było ich wcale.
Oczywiście mam też zdjęcia z zachmurzonym niebem, które zobaczycie za chwilę. Jest to zdjęcie na torowisku, do którego też przejdę za chwilkę. I ono jest po prostu mega, mega mi się podoba i sami zobaczycie po prostu efekt. Ważną rzeczą w zdjęciach nocnych też jest obróbka, którą pokażę Wam szybko na końcu tego odcinka. A jeżeli chcielibyście zobaczyć pełną obróbkę z wyjaśnieniem, jak to robić, to piszcie w komentarzach, a taki odcinek przygotuję. Więc teraz bez przedłużania zapraszam Was na krótką relację z wyjazdu z Miłoszem, bo Miłosz pomagał mi dzisiaj to nagrywać. Więc zapraszam Was po prostu do przejrzenia tego, co tam się działo i do obczajenia zdjęć. Oglądajcie, obczajajcie, oglądajcie. Dojeżdżamy do miejscówki, gdzie znajdują się trzy wiatraki, więc od 15 minut krążymy i ich szukaliśmy, ale udało się. Zaraz parkujemy, wyciągamy sprzęt i lecimy z tematem.
Wersja demonstracyjna.
Jesteśmy chyba od dupy strony do nich.
Coś tam mryga.
Coś tam ryga.
Wersja demo.
Dobra, mamy zdjęcia wiatraków zaliczone. Lecimy trochę bliżej do nich. Jest strasznie zimno i widzimy się w studio.
Wersja demonstracyjna.
Dobra, słowem podsumowania, po prostu nocne niebo jest pięknym obiektem do zdjęć i każdy może to zrobić. Wystarczy mieć jakikolwiek statyw, aparat i obiektyw i nasza wyobraźnia jest po prostu, tylko nas wyobraźnia ogranicza. Następny film jeszcze postaram się zrobić z zdjęć malowania światłem. Tą lampką, która mnie tu oświetla, się przewróciła właśnie. Będzie też fajny odcineczek z tego i fajne efekty, więc możecie zobaczyć. Kolejne ze zdjęć zrobione jeszcze Canonem 60D. Właśnie malowanie światłem. Ale na więcej zapraszam Was na kolejny odcinek, który pojawi się najprawdopodobniej za tydzień w poniedziałek. Postaram się filmy wrzucać albo raz w tygodniu właśnie w poniedziałki, a jak nie wypali, to co 2 tygodnie. Więc mam nadzieję, że regularność na kanał wpadnie. Mam trochę pomysłów, mam trochę sprzętu do zrecenzowania. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i przydał przede wszystkim. A po więcej piszcie w komentarzach, czy chcecie obejrzeć poradnik z obróbki nocnego nieba, obróbki zdjęć nocnego nieba. I zostawiam to w Waszych rękach, czy chcecie, czy nie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się przydał. Powtarzam to kolejny raz, wiem. Także do poniedziałku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.